Hej, witajcie widzowie, ja jestem Kacper. Dzisiaj e, taki trochę poradnik i pokażę wam, jak zrobić o taką flagę U S A oraz jak zrobić flagę Czech. Więc aby zrobić flagę Czech, e, potrzebuję... W ogóle nie zwracajcie uwagi na moje E Q. Robimy sobie tak. Teraz z niebieskiego barwnika robimy tak. Mamy tak. Teraz możecie sobie tutaj zastopować i zobaczyć. Teraz lecimy połówkę, a potem niebieski barwnik i z-, robimy znowu to. I proszę bardzo, mamy flagę Czech. Teraz byście chcieli, jak zrobić flagę U S A? Okej. Klikamy sobie tak. Tak. Powinniście to umieć, bo to jest bardzo łatwe. Potem robicie tak. Tu. I potrzebujecie jeszcze jednego barwnika, ale zaraz wracam. Ok, wziąłem sobie już niebieski barwnik. Po, po prostu sobie bierzecie, powtarzacie to i macie flagę U S A. No. To tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie. A ja się z wami żegnam.